Siemaneczko. Lecę, lecę po niucha. Muszę podpiąć go pod łyżkę, spinam się pod przyczepę. No i lecimy na grubą akcję. Mm. Tak, <laughs> no idziemy zbierać kamienie. <laughs> Idziemy zbierać kamienie, trochę się po talerzówce i po gruberze powyciągało tego wszystkiego. No i trzeba to wyzbierać. Nie będziemy tam, wiadomo, drobnicy zbierać. Ale yy, to co grubsze, to co większe, no trzeba, trzeba wyzbierać, bo, bo było każdy kamień na polu przy zahaczeniu, no to wiadomo, no wszystko, wszystko dostaje, że tak powiem, po pupie. Yy, no wiecie, no się wszystko może uszkodzić, jak się w końcu kamienia nie zauważy, nie?
To co się jest, kurde, kamienie się biorą, nie?
Hmm, skały się kruszą pod spodem.
Na okrągło, na, na okrągło się wyparuje.
Skały się kruszą pod spodem i się wydobywa. Kruszy, odrywaj. Chyba.
Ładnie to pole, nie?
No, tu jest.
Ale jak tylko to jakoś zimi, to wszędzie jednakowa jest raczej, nie?
A czy no, tu jest piątka na całości niby, nie?
Ale jak tak prawie to widać, jak
No jednolita. Nie ma tutaj mozaiki. To jest jednolita ziemia. Łopatel, tam jest taki duży jeden.
tak nie wyciągnął. Cztery to wyciągnę. Ja wyciągnę sobie, wyciągnę.
Podjedź mały pod niego, ej! No, już nie będę niósł tyle. A co ja jestem? Co ja jestem?
O, tego teraz będzie rębni tym. O, dobrze, że nie jest głęboko. No, płas, bardziej płaskie. O!
Weź babcia.
Ja go położę łyżkę, czy go w kulnie.
Na dół, nie?
No pomogę ci. To tu już rośnie?
Przy to odbija, to tam po kombajnie wyleciało.
No, no.
Zawsze tak jest. Zawsze coś wyleci. <laughs> Przykucka pod przyczepą. Nie wziąłem kamery, bo byliśmy na kawie. O, byliśmy na kawie i przyjechaliśmy dalej zbierać i kamera się została w domu. Ale aktualnie siedzimy pod przyczepą, bo pada.
Dosyć konkretnie, nie? Zaczęliśmy zbierać, tak siąpiło, ale konkretnie zaczęło.
Zaczęło... No, za zaczęło padać i może przeleci, choć wątpię, więc się chyba będziemy zwijać do domu, no nie ma miejsca w ciągniku, to siedzimy pod przyczepą.
A nie ma miejsca w ciągniku, to mogliśmy wziąć drewinka, byśmy sobie tu ognisko rozpalili.
No. <laughs> No nic, zobaczymy. Jak nie, to się zawiniemy do domu i tyle. No pada, znaczy tak mży, więc no kamieni nie będę zbierał. A żeby no już, że tak powiem, przygotowywać się powoli do, do zasiewu, do wszystkiego, to dzisiaj no przewieję żytko. To co do siewu będę musiał przewiać. Tutaj sobie w roza zrobię właśnie na wiacie miejsce. Przy, przywiozę tu wiejnie, uszykuję to wszystko tak jak ma być i będę przewiewał to żyto. W tym roku, że tak powiem, mam na to wszystko czas. To też zaraz wam powiem czemu. Więc, yy, więc będę działał.
Bum, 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 no dobra. To już sobie wiejnie ustawiłem. Jak też już pytaliście tam w kwietniu, w maju. A niektórzy nie wiedzą, to, to powiem teraz. Eee, momencik, to sobie muszę jakoś tu zawiązać. Odpalimy. Eee, a więc tak, no wracając tam do tematu. No szkołę ja już średnią skończyłem. Maturkę pisałem w tym roku. Maturka też zdana. Yy, więc generalnie wszystko bardzo fajnie się udało. No i teraz co? No teraz siedzę w domku. Pytaliście, czy na, czy na studia idę i powiem wam jeszcze summa summarum nawet nie wiem, bo bo coś czuję, że ciężko to czasowo będę miał ogarnąć. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Póki co, no, szkoła średnia skończona, technikum skończone, egzaminy pozdawane, matura zdana, więc, więc to najważniejsze. A co dalej, no to się, no to się zobaczy. No i co, dzisiaj właśnie o, przebiłam zboże. No nie jest jakoś to super zaawansowane urządzenie. Wiadomo, nikt tu nie będzie czarował. Ale wam powiem, na te nasze tutaj potrzeby wystarcza w zupełności. No Krzychu, nie gadaj, bo przesypiesz. Na te nasze potrzeby tutaj to wystarcza. Yy, a jeszcze tak teraz to o, leci sobie powolutku. Bo tyle, że no na całości to w miarę leci. Może jeszcze trochę zmniejszymy.
Wloty powietrza na maksa otwarte, żeby to jak najwięcej, mimo wszystko jak najbardziej odseparować. To grube od takiego lekkiego. Wszystkie jeszcze śmieci odwiać, wywiać, jakiś tam jeszcze chwast czy coś. No co no. No nie jest tragiczne, jest w miarę grubawe. Nie no, jest lepsze jak w tamtym roku na pewno. O. I o, tak żeby po prostu udogodnienie było, żeby to nie, nie wajchlować, to leci z worka prosto, ładnie na wiel, na wialnie. Moje zadanie to widzicie tylko w sumie odnoszenie. Dzisiaj w sumie tylko to przewieję, uszykuję tyle, ile mniej więcej jest mi tego towaru potrzebnego w tym roku do zasiewów. I to znowu sobie będzie stało, zaprawiamy na mokro, więc, więc po prostu przed samym siewem się to zaprawi, dużo to jakoś czasu nie zajmuje. Więc się to ogarnie na spokojnie. O, tu leci naprawdę fajny już towar. Grubiuśkie. Tutaj super, no ale żeby taki uzyskać, to bym musiał tyle ton przewiać. Ja to już jest trochę nie, no nie kalkuluje się. Ale tak, tutaj to też nie jest źle. Też to wszystko wyrośnie, mówię i tak bardziej w tym roku tutaj kładę nacisk, żeby to jeszcze lepiej odwiać, bo w tamtym roku było mniej to odwiane. W tym roku mówię i tak wszystko, no tak jak mówiłem, wlot powietrza na maksa, żeby jak najwięcej tego odseparować. Ale no jest ciężkawe w tym roku, jest. Ym, no i co? No i częściowo też będziemy siać właśnie ze swojego materiału. Będziemy siać swoje zboże. Sporo też w tym roku będzie e, świeżego, e, bo będzie też e, znowu hybryda świeża. Będziemy brać. Będzie, e, będzie świeża pszenica, będzie świeże pszenżyto. No i jęczmień chyba zimowy. Znaczy no chyba raczej tak, na pewno. Będzie też świeży, więc no trochę świeżego materiału siewnego też będzie wzięte. No ale no na całość, że tak powiem, trochę, trochę nam się no, nie opyla. I, i no i będziemy, no będziemy, no robimy też swój ze swojego zboża. O, jeden baks przewiany. O, odleciało trochę, tyle jest, no jeszcze tu się dosypie z kolejnego.
Więc, więc, więc tak to wygląda. Idę zjeść obiad. No i przyjdę tu robił dalej. Miałem sobie uwieszać tak coś właśnie do sypania, żeby na widlaku na dojczu. Ale smarów nie i dwa, muszę to worek przestawić tam i tam sobie ustawić do sypania, bo większość chodzę właśnie tam, więc będę miał raz, że bliżej, a dwa, trochę tu wiatr zawiewa w tę stronę i tak trochę ten kurz jeszcze tutaj też wciąga i mówię, i deszcz tutaj nawala, jak przyciśnie chwilami, więc no muszę to przestawić i no mi dojść jednak nie będzie potrzebny. O, kolejny już worek prze, przewiany. Muszę go teraz o, związać, tu odstawić. I kolejny. I kolejny. Muszę tu postawić i niech, niech sobie leci. Okej. I kolejny może lecieć. Trochę sobie to zmodyfikowałem, bo zaczynało mi padać, zresztą chyba mówiłem, no. I to podwiewało, więc o, trochę tam zastawiłem, żeby to nie, nie leciało. I summa summarum tu sobie sypię bezpośrednio w worki, więc, więc on tak to wygląda. Hmm, tak, to leci taki ten dzień dzisiaj. Przekropny. To tak wiecie, jak się robi, nie? Się tak, się tak nie chce, ale to nic. No, jeden dzień tak sobie trzeba poświęcić, żeby to... No nawet nie jeden dzień, bo to tak dzisiaj wszystko powoli, na spokojnie sobie robię. Bez jakiejś napinki.
A też, no przecież do ciemnego wieczora nie będę z tym siedział, bo się uda skończyć na pewno dużo wcześniej. No jednak przygotowane, a no, no jakby się miało na cały areał kupować teraz kwalifikat, czy tam no z centrali świeże, to no to też koszty spore. Mówię, no zależy jak to tam się przykłada, no wiadomo, dla niektórych takie przygotowanie, no to jest żadne przygotowanie, no, no dla niektórych, no tak mi, mi to wystarcza. Więc różnie do tego się podchodzi. Jedni są, co sieją zawsze co roku, no sto procent tylko prosto, że tak powiem, z centrali, zawsze co roku biorą świeże, świeże odmiany, świeże zboża, ale no, no każdy musi to jakoś podług siebie y, zobaczyć, no i tak się w miarę staramy teraz coraz częściej wymieniać to wszystko. Wiecie jak jest, to wam będę też mówił. I tak sporo w tym roku się świeżego znowu weźmie, więc, więc... O, poprzątaliśmy już. Pogoda się trochę poprawiła. Znaczy, <laughs> może że źle powiedziane, bo deszcz potrzebny. Ale generalnie trochę słoneczka wyszło. Zaraz inaczej, aż chce się powiedzmy robić. I, i kończę to wianie. Tak, jeszcze miałem jedną rzecz dzisiaj, jeszcze przed oprzętem do załatwienia. W każdym razie no już ogarnięte, no poprzątane też, więc, więc można tutaj działać dalej. I się tu posprząta i, i będzie kwit. O, styknie. No i sobie leci. Tak to działa wszystko.
Skończyłem czyścić to żyto, no tak zeszło akurat, żeby jeszcze tam posprzątać i tak dalej. Wy pamiętajcie, że jeszcze trwa cały czas etap zgłoszeń do konkursu Dumny ze swojej roli, gdzie cały czas możecie wysłać zgłoszenia, a naprawdę warto yy, coś nagrać, coś właśnie wysłać, no nie coś, no możecie, warto się przyłożyć, o, powiem w ten sposób. Warto się przyłożyć, bo, bo są naprawdę atrakcyjne nagrody. Na dzisiaj to już wszystko, no taki trochę może krótsze vlogi, trochę, że tak powiem, mniej się dzieje, no ale no takie też muszą być. A jak będzie się ro-, będzie robota w polu, będzie się działo, to wtedy wiadomo, vlogi będą dłuższe. Subskrybujka poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć.